No i co, przyjaciele? Umowa upadła. Putin ponownie odmówił zarówno pokoju, jak i wstrzymania działań zbrojnych, a także zamrożenia frontu w Ukrainie. Amerykańska delegacja, przedstawiciele Trumpa, odlecieli z Moskwy z pustymi rękami po 4 godzinach rozmów z Putinem. Przy tym na Kremlu jasno dali do zrozumienia, bez Donbasu nie zamierzają niczego kończyć. Warto zauważyć, że minął rok od momentu, gdy Trump obiecał zakończyć wojnę w ciągu 24 godzin. Z tej strony Nia Nowak, jesteście na moim kanale na YouTube. Zostawiajcie lajki, piszcie komentarze i subskrybujcie. Przeanalizujmy to razem. A więc, przyjaciele, przez 4 godziny, a nawet dłużej, Putin trzymał na Kremlu przedstawicieli Trumpa, Jareda Kushnera, jego zięcia, specjalnego wysłannika i partnera Trumpa Witkoffa oraz jeszcze jednego, Greenbauma, człowieka odpowiedzialnego za umowy inwestycyjne. Podobno na horyzoncie pojawiają się oddzielne projekty gospodarcze i finansowe Waszyngtonu i Moskwy, ale poza tematem rosyjsko-ukraińskiej wojny. Ale o tym kiedy indziej. Ważne jest coś innego. Zaraz po tych rozmowach wyszedł doradca Putina Uszakow i oświadczył, cytuję, że bez rozwiązania kwestii terytorialnej nie ma co liczyć na długoterminowe uregulowanie i że Rosja będzie kontynuować wojnę, dopóki wszyscy nie zgodzą się na jej warunki. Mówiąc prosto i zrozumiale dla wszystkich, brzmi to tak. Ukraina ma oddać Donbas i nie tylko Donbas, a wtedy być może Rosja coś zakończy albo zawiesi działania bojowe, zatrzyma wszystko na pauzie. To jest oświadczenie Jurija Uszakowa, doradcy Putina. A dziś padło jeszcze jedno oświadczenie, tym razem od Pieskowa, rzecznika Putina. Ukraina ma opuścić Donbas. To jest główny warunek Rosji, wyjaśnił Pieskow. Krótko mówiąc, Amerykanie odlecieli z niczym. Kushner i Witkoff posiedzieli u Putina, wysłuchali go, omówili cały ten plan, z którym przylecieli do Moskwy. Plan Trumpa, Zełenskiego i Europejczyków. Jak należy zakończyć wojnę. Putin spojrzał na ten plan i w zasadzie odesłał Amerykanów z Moskwy. Po raz kolejny wyjechali z pustymi rękami i to do niczego nie doprowadziło. Wojna się nie skończyła, nie ma zawieszenia działań wojennych i na razie nawet nie widać na to perspektyw. Ogólnie rzecz biorąc, Putin nie zamierza kończyć wojny. Powodów jest wiele. Szczerze mówiąc, nie chodzi tu tylko o Donbas, bo Putinowi na Donbasie nie zależy. Jemu potrzebna jest cała Ukraina. Dla niego wojna to sposób na utrzymanie władzy. Ale to już inna, długa historia, o której można by mówić osobno. Warto zauważyć, że wszystko to dzieje się w rocznicę, kiedy Trump obiecał 23 stycznia zeszłego roku zakończyć wojnę Rosji przeciwko Ukrainie w ciągu 24 godzin. Minął rok, a Trump wciąż nie jest w stanie jej zakończyć i raczej nie będzie w stanie, przynajmniej w najbliższej przyszłości.
Teraz o terytoriach, o których mówili Uszakow i Pieskow i o których Putin opowiadał amerykańskiej delegacji przez te ponad 4 godziny. Wyjaśniam, o co chodzi. Przede wszystkim Donbas, czyli około 9000 km2 ukraińskiego terytorium, które obecnie kontrolują siły zbrojne Ukrainy. Pokrowsk się trzyma, podobnie jak wiele innych kierunków, jak aglomeracja Mirnograd i szereg innych odcinków frontu. Nie ma nic nadzwyczajnego, jeśli chodzi o przełamanie. Tak, sytuacja nie jest łatwa, miejscami jest trudna, ale siły zbrojne Ukrainy, siły operacji specjalnych, poszczególne oddziały Gwardii Narodowej oraz inne elementy obrony utrzymują pozycje i nie pozwalają wojskom Putina posuwać się w głąb. Putin bardzo chciałby dostać Donbas na tacy, bez jednego strzału, po prostu za pośrednictwem Amerykanów, żeby USA wywarły presję. Ale Amerykanom się to nie udaje, bo, jak rozumiem, podczas spotkania Trumpa i Zełenskiego w Davos strona ukraińska jasno dała do zrozumienia, żadnych decyzji terytorialnych nie będzie, tym bardziej bez zdania narodu ukraińskiego. A Putinowi referendum nie jest to samo. Putin bardzo boi się ukraińskiego referendum. I jemu w pierwszej kolejności potrzebny jest Donbas. Ale Donbas nie jest celem ostatecznym. Donbas jest dla niego narzędziem do podważenia sytuacji wewnątrzpolitycznej w Ukrainie, stworzenia chaosu, zbudowania bazy protestacyjnej. To jest robota jego sabotażystów i służb specjalnych. To jest nacisk informacyjny, to są próby skłócenia ludzi między sobą, rozbicia społeczeństwa. Potrzebny jest wewnętrzny konflikt na Ukrainie. Po co mu więc Donbas? Teraz dalej. Zauważyliście, że Putin, a potem Ławrow po raz pierwszy od 4 lat Wielkiej Wojny znowu wspomnieli słowo Noworosja? Dawno już nie było go słychać, ale teraz zaczęło się znowu pojawiać. Putin kilka razy, zarówno pod koniec 25, jak i na początku 26 roku, mówił, że potrzebuje nie tylko Donbasu, ale także tak zwanych sanitarnych, zdemilitaryzowanych szarych stref buforowych. A tutaj warto zwrócić uwagę na powrót do retoryki z lata 24 roku. Przypominam, że latem 24 roku Putin występował na kolegium MSZ Rosji przed ambasadorami i dyplomatami i jasno określił, że interesuje go cały Donbas, obwody doniecki i ługański, a także w całości obwody chersoński i zaporoski. Plus te same buforowe strefy sanitarne, jakie nazywają. Chodzi zarówno o obwód sumski, jak i o część obwodu dniepropietrowskiego, o obwód charkowski i dalej według listy. Krótko mówiąc, apetyt Putina podczas wojny tylko wzrósł.
To znaczy oprócz Donbasu najprawdopodobniej mówi on także o kierunkach zaporoskim i chersońskim oraz o tych buforowych strefach. To pragnienie nigdzie nie zniknęło, to żądanie nie zniknęło i Rosjanie znowu wyciągnęli je na stół. Szczególnie na tle brutalnych, przestępczych ataków na ukraińskie cywilne miejscowości tej anormalnej zimy, kiedy Putin próbuje wywołać katastrofę humanitarną. Kijów, Charków, Dnieprz, Krzywy Róg, Odessa, Czernichów, Sumy. On uderza wszędzie. A to, że w Rosji już powiedzieli bez Donbasu oni rusz, oznacza jedno. Oni po prostu hamują jakikolwiek proces negocjacyjny. Zełenski wcześniej mówił, że 90% wszystkiego już zostało ustalone. Amerykanie mówili mniej więcej to samo, ale pozostaje te 10% i to one są kluczowe. To kwestia terytorium, to kwestia Donbasu. Ukraina już jasno mówiła zarówno o referendum, jak i o strefie wolnej gospodarczo. Na stole leżą różne scenariusze, ale Putin nie akceptuje żadnego z nich. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta, bo jak mówię, Donbas nie jest mu potrzebny jako cel. Jemu chodzi o to, żeby w Ukrainie panował chaos. On potrzebuje uzyskać dostęp do terytorium, wejść, umocnić się, wykorzystać fortyfikacje, które Ukraina budowała przez lata. Potrzebuje przyczółka do dalszych ataków na kierunkach charkowskim, dniepropietrowskim, zaporoskim, sumskim itd. Potrzebuje szerszego pola do manewru niż obecnie. Musi stworzyć magazyny, arsenały, napełnić region agenturą, tak zwanymi zielonymi ludzikami, służbami specjalnymi, sformować oddziały, przywieźć sprzęt itd. Według listy. O to mu właśnie chodzi. Nie zamierza kończyć wojny przeciwko Ukrainie. Jeśli kiedykolwiek zatrzyma wojnę, to tylko po to, by wyciągnąć wnioski, naprawić błędy i rozpocząć nową fazę. I nie będzie czekał latami. Nie ma zbyt wiele czasu, dlatego każdy przystanek dla Putina oznacza jedno – nową fazę wojny. I to całkiem szybko. Ale przyjaciele, nawet do tego momentu nie doszliśmy. Wczoraj na Kremlu jasno powiedzieli Amerykanom, nic z tego nie będzie. I zostawili ich z niczym. A wiecie, co jest w tym ciekawe? To wydarzyło się dokładnie rok po tym, jak Trump obiecał zakończyć wszystko w 24 godziny. Rok, te 24 godziny już dawno minęły. A przy tym zaskakuje coś innego. Amerykanie rozmawiają z Putinem osobno, próbują dogadać się w sprawie jakichś warunków ekonomicznych, finansowych, projektów inwestycyjnych, dać mu dodatkowe możliwości itd. To szczerze mówiąc robi wrażenie. Zobaczymy, czym zakończą się negocjacje w Abu Zabi, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie zebrały się delegacje ukraińska, amerykańska i rosyjska. To są pierwsze od początku Wielkiej Wojny negocjacje w trójkę. Ukraina, USA i Rosja. Razem i bezpośrednio.
Zobaczymy, do czego to doprowadzi, ale i tam nie należy oczekiwać niczego niesamowitego w sensie zakończenia wojny. Na porządku dziennym jest kwestia zaprzestania ataków na ukraiński system energetyczny. Chodzi o tak zwane energetyczne zawieszenie broni. A tutaj również jest wiele pytań i mam wątpliwości, czy Putin rzeczywiście się na to zgodzi. Najprawdopodobniej nie pójdzie na żadne ustępstwa albo będzie łamał ustalenia, nawet jeśli formalnie się na coś zgodzą. Dlatego na razie odnotowujemy: Putin ponownie zerwał umowę, a my znów nie widzimy żadnych piekielnych sankcji, ani nawet zwykłych sankcji ze strony USA. Patrzymy, obserwujemy, analizujemy. Przyjaciele, jak zawsze dziękuję, że byliście ze mną. Subskrybujcie mój kanał na YouTube, dawajcie lajki, zostawiajcie komentarze, klikajcie dzwoneczek. I do jutra.